Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Farminga 25. Tym razem pokażę wam, co jest bardziej, jakie zwierzę najbardziej się opłaca hodować. Weźmiemy pod wniosek wszystkie wydatki, jakie musimy rzeczy kupić, by po prostu hodować te zwierzęta i ile możemy zarobić z tych zwierząt. Także zapraszam was do odcinka, jeszcze przed zaczęciem zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale i lecimy. Pierwsze co, to trzeba kupić jakąś zagrodę, także dla krów mamy taką za 15 tysięcy euro, to jest najtańsza zagroda, ale jest jeden haczyk, ponieważ nie możemy tutaj produkować mleka, tylko są to po prostu zwierzęta na mięso i musimy dolewać wody. Czyli taka zagroda praktycznie w ogóle się nie opłaca, bo trzeba czekać, karmić i długo czekać, żeby właśnie te zwierzęta wyrosły i żeby miały swoją właśnie cenę. Ale mamy jeszcze inną zagrodę, która jest o wiele droższa, bo kosztuje ponad 100, 254 tysiące euro, chyba że tam gdzieś jeszcze tańsza jakaś jest, bo ja mam mody, to nie widzę właśnie. I tutaj akurat możemy już normalnie hodować krowy na mięso, na mleko jakieś produkować. Także zaraz policzymy wszystkie wydatki, jakie mamy do zrobienia, hodując krowy. Najtańszą zagrodą dla koni jest właśnie taka za 25 tysięcy euro. Hodując konie właśnie musimy też im dostarczać zróżnicowane jedzenie, czyli paszę jakąś mineralną, albo jakieś tam po prostu samemu tworząc, dając owiec, jakieś ziemniaki, jakieś kukurydzę, owiec, co tam jedzą, żeby po prostu ta wydajność była na 100%. Następnym punktem mamy świnie i najtańsza zagroda dla nich jest za 20 tysięcy euro. I jeszcze nie mówiłem, tak samo w krowach, tak samo krowy dają nam właśnie obornik, dają nam też te szambo, dzięki czemu możemy mieć darmowy nawóz. Tego już nie będę wliczał, bo wiadomo, na następnym odcinku może. Same świnie nie generują jakichś mega przychodów, ale za to też nie zabierają gdzieś za dużo pieniędzy, nie trzeba na nich dużo czasu spędzać. Dosłownie one są wszystko żerne, możesz im dać cokolwiek, one to zjedzą i będą mieli na przykład tam 70% wydajności, albo jak będziesz ich dobrze pielęgnował, karmił, to i 100%. Owce są często pomijane właśnie przez ludzi, ponieważ nie chce się ich, nie wiem, kupować, hodować, ale owce są bardzo opłacalne w farmingu, gdyż po prostu wystarczy im dać trawę albo siano. Tutaj w przypadku najtańszej właśnie zagrody, która kosztuje 14 tysięcy, musimy dać jeszcze im wodę, ale to jest bardzo opłacalne, bo naprawdę mało jedzą, a wełny dużo dają. I możemy je oczywiście też później sprzedać, jak będą mieli swój wiek, gdzie będą warte dużo bardzo pieniędzy, na przykład jakiegoś baraninę na kepsa oczywiście. Mamy jeszcze jeden punkt, czyli są to kury. Najtańsza zagroda kosztuje 2,5 tysiąca euro, czyli to jest bardzo mało. Kury też bardzo mało jedzą, ale dają tam sporą ilość jajek, jeśli jest ich oczywiście dużo. Nie musimy często ich jakby, nie musimy pielęgnować, mamy po prostu wywalone w nie, mamy je nakarmić i one same sobie zrobią, co chcą. I właśnie dlatego kury to jest takie na początek farma do ekspienia pieniędzy, jakby to powiedzieć. Także teraz wam pokażę, ile one jedzą i ile by wyszło, gdybym to sprzedał na skupie.
Warto też dodać, ile kosztują poszczególne zwierzęta, żeby też dodać do naszych wydatków, ile daliśmy za zwierzę. Także mamy tu pokazane, pokazuję wam, po ile chodzą właśnie zwierzęta. Biorąc właśnie jakieś pastwisko czy coś, zależy nam na oszczędzaniu pieniędzy i zrobimy jak najwięcej, czyli pewno weźmiemy jak najmłodsze, żeby zapłacić jak najmniej. Zapomniałem jeszcze dodać, że jak mamy owce, możemy też hodować kozy, która jest nowością w farmingu, które nam daje bawole mleko i będę to wliczał tak samo jak do owiec, bo jedzą tyle samo praktycznie i niczym się nie różni. Mamy konie jedynie, które mogą, inne rasy mają i kosztują tyle samo każda. Tak samo świnie, mamy też inne rasy, inne jakby kolory, bewsztyki i tak dalej. One po prostu się różnią wyglądem. Jeszcze taka mała rzecz, że jak mamy właśnie konie, to trzeba je codziennie ujeżdżać i trzeba je codziennie szczotkować, żeby była jak największa cena w późniejszym czasie, bo ponieważ gdy będziemy konie po prostu lekceważyć, on będzie miał słabą kondycję i będzie za bardzo małą cenę mógł być wystawiony. I widzicie sami, to jest bardzo pracochłonne i po prostu dużo czasu zajmuje, więc nie wiadomo, czy każdemu będzie się chciało właśnie takiego konia hodować. A zwłaszcza jak będzie miało się jakieś większe pastwisko, większe dla nich szopkę czy cokolwiek, to wiadomo, że będzie trzeba więcej czasu spędzić, żeby każdego takiego konia, jakby żeby każdy taki kuń miał swoją przejażdżkę zaliczoną. Także zaczniemy sobie liczyć, ile zwierzęta właśnie zjadły pokarmu. Zaczniemy od świń. Jedna świnia w ciągu miesiąca zjadła 221 litrów. Razy 12 miesięcy to wychodzi 2652 litry. I także trzeba też dodać, że świnia ma ciążę, która trwa 4 miesiące, więc w ciągu roku da nam jeszcze 3 nowe prosiaki, także mamy jeszcze z tego dodatkowe pieniądze, tego już nie będę wliczał. Sama świnia najlepszy okres ma między 23 miesiąc wieku albo 24 miesiąc właśnie swojego wieku i wynosi to 2,5 tysiąca euro. I tak, świnia zjadła właśnie 1326 litry kukurydzy, co daje 2010 euro, 663 litry jęczmienia, co daje 752 euro, 530 litrów rzepaka, co daje nam 1159 euro i 132 litry ziemniaków, co daje nam 101 euro. Ogólnie wychodzi nam, że jakbyśmy to sprzedali, to dostalibyśmy 4022 euro za rok trzymania świni. Tyle kosztuje właśnie to właśnie nasza żywność, którą dajemy świni. Ale jakby pomnożyć to przez 2, bo to wiadomo, świnia najlepszy okres ma 24 miesiące, to wychodzi nam 8440 euro. Wszystko jest na poziomie łatwym i to, co powiedziałem, to jest właśnie tyle, ile świnia zje w ciągu 12 miesięcy, a jak podzielimy przez 2, to że 24 miesiące.
Teraz dam konia, koń jeden zjadł w ciągu miesiąca 122 litry owsa, bo głównie owsem będziemy karmić, bo to wiadomo, to i tak koń będzie miał taką samą wydajność i wyszło mi razy 12 1464 litry, ale trzeba to pomnożyć razy jeszcze 3, ponieważ koń ma największą cenę, gdy ma właśnie te 36 miesięcy, co daje łącznie 4392 litry owsu zjedzonego. I z tego mamy też, musimy codziennie konia jakby mieć codziennie przejażdżkę, musimy codziennie go czesać, co też daje dużo roboty, ale za to cena jest ogromna, bo od 30 tysięcy do nawet 60 tysięcy za konia. A gdybyśmy po prostu sprzedali ten owiec, to by wyszło nam 8401 euro. Kury zjada średnio 5 litrów na miesiąc, razy damy sobie z 30, bo mamy taki kurnik na przykład, to zjada 150 litrów miesięcznie, razy 12 daje to 1800 litrów. Jajek daje około 6 litrów na miesiąc, razy właśnie 30 daje 180 jaj i razy jeszcze 12 to daje nam 2160 jaj. Jakbyśmy to normalnie sprzedali, dostalibyśmy 2045 euro, a za jaja dostalibyśmy 9702 euro. Czyli właśnie widać, jaka jest różnica i wystarczy tylko po prostu dokarmiać ich owsem, oczej owsem, jęczmieniem, pszenicą, sorgo chyba jeszcze wchodzi i tyle. Nic nie musimy dalej robić, więc bardzo opłacalna inwestycja. Owca średnio na miesiąc zjada, jedna owca zjada 26 litrów, razy 12 to daje nam 312 litrów siana miesięcznie i daje nam około 17 litrów wełny na miesiąc, razy 12 daje nam 204 litry wełny. Jeszcze tu są te kozy, ale ja bym je pominął na razie i może w kolejnym odcinku bym jeszcze je dodał, bo to jest totalnie troszkę inny temat, tam trzeba jeszcze jakieś butelki robić, nie jestem tak obeznany w tym, więc sami wiecie, to bym już na następny odcinek dał. I także przechodzimy też do podsumowania, ile kosztuje utrzymanie takiej owcy, czy bardziej się opłaca to siano sprzedać, czy jednak na wełnę. Z 204 litrów wełny dostaniemy 742 euro, a z 312 litrów siana dostaniemy tylko 46 euro, więc odpowiedź jest prosta. Teraz zaczynamy z krowami i krowy nam dorosłe, bo po prostu będzie od razu mogło się policzyć, ile mleka daje. I tak, krowa na miesiąc jedna je 336 litrów paszy TMR, co daje nam razy 12 4302 litry TMR, właśnie tej paszy idealnej. A daje nam za to 125 litrów mleka na miesiąc, czyli 125 razy 12 daje 1500 litrów mleka na rok jedna krowa. Ale też musimy wziąć pod uwagę to, że jeszcze mamy byki na mięso, ale to one się praktycznie nie opłacają, ponieważ byk taki, żeby w ogóle jakąś cenę miał, wychodzi 28 miesięcy i mam tu napisane 1500 euro za takiego byka na mięso, więc sami wiecie, to bardziej się opłaca iść w to mleko jednak.
I teraz wam powiem też proporcje na idealne pasze TMR, którą właśnie widziałem u takiego youtubera Czarny Pan i jest podane na 1000 litrów, podane zrobiłem i tak, wyszło mi siano 400 litrów, kiszonka 400 litrów, słoma 100 litrów i co dziwnego, pasza mineralna też 100 litrów. Chyba coś tu jest źle, albo źle obliczyłem, albo źle tam zrozumiałem w filmie, ale tak mi właśnie wyszło. I teraz właśnie liczymy, ile to by było, gdybyśmy to po prostu sprzedali i dostalibyśmy samej pieniędzy za te rzeczy na nasze pasze. Z 4400 litrów TMR paszy wyszło 1613 litrów siana, co daje 240 euro za samo siano. I tak samo wyszło mi, że 1613 litrów kiszonki mamy z tego TMR, bo to 40%. I z kiszonki mamy 807 euro. I też właśnie po te 10% słomy i tej paszy mineralnej, czyli wyszło mi po 403 litry słomy i 403 litry paszy mineralnej, żeby dać. Za słomę dostaniemy równe 60 euro, a za to, że nie kupimy właśnie tej paszy mineralnej, to zaoszczędzimy około 400 euro aż bez kupywania tej paszy mineralnej do krów. A za mleko, które sprzedamy, to dostaniemy około 3430 euro. Także dzięki za oglądanie, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, lajka i nie.